Cześć, siemano, witam wszystkich, tutaj Leito, witam was w kolejnym odcinku z Dragon Ball Z Dokkan Battle. Dzisiaj zajmiemy się e, eventem, skończyliśmy już na razie z summonami, także będzie e, evencik, a dokładniej misja na poziomie Super dwa, misja z S S J cztery Goku, także e, zrobimy sobie mm, pierwszą misję z małpką, oczywiście z pięćdziesiąt staminy, poziom Super dwa. Jeżeli chodzi o tą misję, to e, Goku jest słabszy, jeżeli macie, w sensie większy damage zadajemy Goku, jeżeli macie mm, postacie z em, linkiem Hatred of Saiyans. Postacie, które mają tego linka, to już wam mówię, to na przykład e, Baby, Baby dwa Intelligence, Baby Agility, którego e, jeszcze chyba nie ma na globalu, e, Baby Janemba, to jest ten mix taki, mm, Baby Vegeta, później mamy e, Gohana G T przejętego przez Baby'ego, później mamy e, Trunksa przejętego, Gotena przejętego i jeszcze dwie jakieś postacie, Hadjiak i doktor Lichi, Lich, Lichi czy coś takiego, także według mnie zupełnie nie warto patrzeć na te, mm, na te postacie, nie warto patrzeć na ten link, bo to nie jest jakaś, podejrzewam, wielka różnica, a postacie są raczej słabe, te, które oni tam polecają i które mają tego linka. Jeżeli chodzi o tą misję, to składa się z trzech bossów. Najpierw mamy Agility, S S J trzy Goku, później mamy Golden Ozaru Małpkę, a na końcu mamy S S J cztery Goku Strength. Małpka też jest typu Strength, także Agility, Strength, Strength. Ostatni boss, czyli S S J cztery Goku, ma siedem pasków życia, także chyba aktualnie najwięcej na globalu i nie da się go zestunować. Jest odporny na stuny, także stuny nie działają. Ogólnie mm, teamy, jakie testowałem, to jest Team Super, Team Extreme i Team Agility. Najlepiej mi się przechodzi Teamem Agility, później Teamem Extreme, później Teamem Super. Z racji tego, że Team Super ma em, dwa razy Super Vegito Blue, mm, a to jest typ fizyczny, to często niby, mimo tego, że jest takim półtankiem i ma ten counter hit, często po prostu Super Vegito Blue dostawał duży damage i jednak wolę to robić teamem Agility bądź um, właśnie teamem e, z Super um, Agility albo teamem Extreme. O. E, weźmy sobie może dwa razy Super Vegito albo Super Vegito i S S J cztery. Widzę, że tutaj jest jakiś fajny S S J cztery bez duplikatu, ale jest po Dokkanie. To możemy wziąć, dlaczego nie? Więc wystartujemy sobie takim teamem i, i zobaczymy, jak to pójdzie.
Jeden Super Vegito. Drugi raz chyba gram takim teamem, ale Super Vegeta, znaczy Vegeta S S J cztery powinien zrobić robotę, mimo tego, że możemy mieć jakieś troszeczkę słabsze linki. Niektóre postacie mogą być troszeczkę mniej przydatne, bo jednak Vegeta daje, daje plus trzy ki dla typów Super Agility, a mam chociażby Golden Freeze i L R Androidy, którzy typem Super nie są. Także zobaczymy. Same counter hity plus e, S S J cztery Vegeta powinni sobie dać radę, także myślę, że bez problemu. Podejrzewam, że Team Tech też sobie świetnie da radę. Team Intelligence też sobie świetnie da radę, tylko oczywiście to będzie pewnie dłużej trwać, ale dadzą sobie na pewno radę. Tutaj ten event nie jest jakoś super, super mega ciężki. Według mnie chyba cięższy był mm, event z Merge Zamasu, czy tam Fusion Zamasu, z tym, że Goku potrafi po prostu o wiele mocniej uderzyć. Fusion Zamasu potrafił, mm, potrafił bić parę razy super atak w jednej turze. To było <laughs> denerwujące. A, a tutaj S S J cztery Goku bije raz, ale potrafi bardzo mocno uderzyć. Ponad sto tysięcy w taki neutralny typ, także to jest naprawdę dużo. Miałem, miałem taką jedną rundę, co nawet udało mi się chyba e, jednego stage'a, co udało mi się chyba w dwie rundy rozwalić S S J cztery, S S J cztery Goku, ponieważ no właśnie tak jak tutaj zrobił to Super Vegito, sam Super Vegito rozwalił pierwszego stage'a, jak widzicie, i podobną rzecz praktycznie zrobił mi kiedyś na stage'u z S S J cztery, także w sekundę zrobiliśmy pierwszy stage, jak widzicie. Normalnie ta postać, z którą przed chwilą walczyliśmy, czyli S S J trzy Agility Goku, też potrafi ładnie uderzyć w neutralny typ, po około trzydzieści tysięcy potrafi bić, także no też jest ze zwykłego ataku, także to też jest dużo. Także ogólnie te postacie nie są jakieś, ten stage nie jest jakiś mega ultra ciężki, ale damage, damage te postacie mają duży, szczególnie S S J cztery Goku. Także zobaczymy, co tu będzie. Swoją drogą zamiast tego Gohana będę używać S S J trzy Agility Goku, którego wziąłem za czerwony kamień, jednak go wybrałem. Ehm, ale muszę jeszcze mu zrobić Dokkana, ponieważ nie mam, nie mam dziesięciu medali, jak się okazało. Także czekam na event z S S J trzy Goku i sobie zdokanuję S S J trzy Goku Agility i będzie zamiast tego Gohana, którego przed chwilą widzieliście.
Boom. Additional attack, świetnie, uwielbiam tego mojego Super Vegito. On ma dwa, dwa duplikaty ma w sobie, ale no naprawdę kosi równo, uwielbiam. Criticale co chwilę się dają, additional attack, tank, duży damage. Okej. Mm, to co? Hmm. No niech będzie na początek, niech będzie na początek Golden Freeza. Nie mamy tutaj Super Vegito, więc go tam nie, nie zapakuję. Ale niech będzie Golden Freeza, żeby tutaj przyblokował ten damage. Trzy razy bodajże, tak, trzy razy bije na początku Goku, więc nie stracimy za dużo życia. O, świetnie, udało się. Super atak jest na, na, tutaj na, na Golden Freezie, więc idealny, idealny zestaw. Boom, zobaczmy, jak Vegeta uderzy. Oczywiście to jest friend Vegeta, nie mój, jak widzieliście. sześćset tysięcy ponad, ładnie. Swoją drogą przechodzi, właśnie to jest ostatni raz, kiedy muszę przejść ten event i będę miał siedemdziesiąt siedem medali. Um, więc sobie na koniec zdokanujemy, zdokanujemy sobie Goku S S J cztery mojego. Taki bonus do filmu na końcu. Także oglądajcie do końca w razie czego. I ani razu przez te wszystkie stage, ani jak brałem na przykład tego Vegetę, tak jak teraz widzicie, czas, czasami go brałem zamiast dwa razy Super Vegito, ani jak grałem też S S J cztery Goku, bo też testowałem sobie na tym evencie, ani razu nie zrobili mi tego uniku i counter hita z super ataku. Nie wiem, czy to jest taka mała szansa, czy o co tutaj chodzi, ale zobaczymy, jeszcze się postacie rozgrzeją, to może, może coś ciekawego z tego będzie. Na razie wiem tyle, że strasznie dużo te postacie biją i na pewno boss rush będzie dziesięć razy łatwiejszy. No i wychodzi na to, że Gohan, Gohan tutaj dokończy ten, <laughs> tą misję. Jak widzicie, wyłączę tylko powiadomienia, ok. Jak widzicie, mamy siedem medali i misja zrobiona bez żadnego itemka. Wszystkie itemki są nieużyte, także Team Agility, szczególnie z, z jakimś fajnie rozwiniętym S S J cztery Vegetą, naprawdę daje radę, bo jak widzieliście, pierwszy stage Super Vegito sam mi pokonał, <laughs> wszystkie counter hity zrobił, drugi stage też szybko padł i trzeci też nie było większych problemów, ani razu nie musiałem użyć itemka, nie, itemka, nie ma problemu. Tak jak mówię, Team Agility, czy to z dwa razy Super Vegito, czy dwa razy e, S S J cztery Vegeta, albo mix, tak jak teraz zrobiłem Super Vegito i Vegeta, Team Extreme. E, te dwa teamy według mnie najlepiej sobie tutaj radzą. Ewentualnie później, tak jak mówię, Team Super, tylko trzeba uważać na tego Super Vegito Blue, żeby nie dostawał dużego damage'u. Nowy rekord cztery czterdzieści pięć, fajnie. Um, Team Tech też sobie myślę poradzi, Team Intelligence też sobie poradzi, z tym, że no na pewno dłużej to będzie trwać. Jeżeli chodzi o medale, mam osiemdziesiąt medali, także siedemdziesiąt siedem na Goku, zaraz robimy mu Dokkana i później jeszcze muszę zebrać trzydzieści pięć na, na Goku S S J trzy G T. Także ok, wbijamy od razu do Dokkana. W końcu, w końcu, w końcu jest. Jest nasz małpiszon. Boom. Oczywiście jest, jest już zrobiony na e, super atak dziesiąty. Mamy Dokkana, świetnie, aż sobie screena trzasnę. Dobra, jest zapisane. I może wbijemy mu szybciutko maksymalny level, jeżeli się uda. Mam tutaj jakieś postacie do levelowania. Są coś tutaj, jakiś Freeza jest. Weźmy sobie na strength, ustawmy. Boom, boom, boom. Nie, tego nie chcę zużywać, ok. Um, niech będzie tak. Tutaj już mam przygotowane jakieś temki dokładnie. O, candy bar mam nawet, wow. No to tutaj ładnie wpadnie levela. <laughs> Cały. A jak zrobię tutaj? Wow. Całe sto dwadzieścia level, sto dziewiętnaście poziomów od razu wbijamy. I już maksymalnie wcześniej rozwinąłem mojego S S J cztery Goku, także tyle ile się dało, tyle, tyle statystyki ma podniesione. Już Wam pokazuję, jak to wygląda wszystko po Dokkanie. I ze statystykami tyle ile się da podnieść bez duplikatów. dwa tysiące, dwa tysiące, dwa tysiące. Tak wygląda u mnie S S J cztery Goku. Także mm, trzynaście tysięcy trzysta trzydzieści trzy H P, trzynaście tysięcy czterysta pięćdziesiąt sześć ataku i sześć i pół tysiąca defensywy. Mam nadzieję, że, e, Goku będzie ostro kosić. E, jeżeli chodzi o ten event, to tak jak Wam mówiłem, to by było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie lajka, jeżeli tak. Zostawcie suba, jeżeli jesteście nowi. Powoli dobijamy tysiąc dwieście subów, co jest mega, mega sprawą. Dopiero było tysiąc, a już zaraz tysiąc dwieście, po prostu szok. E, przy okazji zapraszam Was do innych filmów, żebyście sobie zobaczyli i wbijajcie na grupę na fejsie. Po lewej stronie macie nazwę grupy bądź w opisie pod filmem. Także dzięki, na razie i do zobaczenia. Cześć.